Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić Wam zawartość najnowszego tajemniczego pudełka od LemonCraft. Ja swojego jeszcze nie otwierałam, także zrobię to tutaj razem z Wami. Pudełko jest przepięknie zapakowane. Już tutaj na samym wstępie widać, że będzie to naprawdę coś wyjątkowego. Piękne wstążki, które na pewno przydadzą się do jakichś skrapowych projektów. I cudowna ulotka z piękną paletą barw w takich kolorach beżu, brązu, zieleni. W środku mamy opis, czym jest tajemnicze pudełko. I z tyłu mam informację o tym, gdzie tajemnicze pudełko można kupić i kiedy pojawi się następne. No i przechodzimy do tej najfajniejszej rzeczy, czyli rozpakowywanie, zaglądanie do środka. No ja już Wam powiem, że tutaj naprawdę widać cudowne rzeczy. Nie wiem sama od czego zacząć. Może zacznę od tego mniejszego pudełeczka, które tu w środku jest. Co tutaj się znajduje? Troszeczkę natury, piękne szyszki i takie delikatne gałązki. Piękne róże, są przepiękne, takie w kremowym kolorze. I kolejne różyczki, takie bardziej vintage, bym powiedziała, w brązach. Koronki, gipiury. No to jest to, co ja uwielbiam wykorzystywać w swoich projektach. Tutaj tasiemki, takie bardziej naturalne, wnutki, są śliczne. I tych tasiemek, no myślę, że około metra tutaj ich jest. Śliczne są. Takie małe tagi. Może taka koronka. To jest taka koronka z warstwą kleju, także łatwo będzie jej używać w projektach. Przepiękna, przepiękna koroneczka. W takim kolorze kremowym, albo nawet takiej kawy z mlekiem bardziej bym powiedziała. Jest no po prostu śliczna.
Mnóstwo naturalnych, takich fajnych, jutowych sznureczków w trzech odcieniach. Kremowy, taki jasny brąz i ciemny brąz. Taka tasiemka. No powiem Wam, ja jestem, jestem zachwycona na razie <laughs> tym, co tutaj widzę. Tu kolejna jakaś mała paczuszka. Może zanim do niej przejdę, to jeszcze pokażę Wam tę koronkę. Zobaczcie. Jest przepiękna, takiej koronki jeszcze nigdzie nie widziałam. Bardzo mi się podoba. I mała torebeczka. Spinacz. Też oczywiście można go wykorzystać. A co jest w torebeczce? Hmm. Chyba wszystko wysypałam. No piękne, drewniane elementy. Takie plasterki drewna z dziurką, więc można to fajnie wykorzystać jako zawieszkę. Masa pięknych guziczków, serduszek. Oj, taka tabliczka handmade, no przepiękne. I kolejna tabliczka handmade, taka bardziej naturalna. Serduszka, guziki, naprawdę super rzecz. Ja sobie to odłożę na bok, żeby mi się te drobiazgi nie pogubiły. I przejdę dalej. No i tu, słuchajcie, widnieje piękny, piękny tamborek. Ja jeszcze nie robiłam żadnej pracy na tamborku, zawsze taką pracę chciałam e, z- zrobić, więc teraz będę miała okazję. I ten tamborek, zaraz Wam powiem, ile on ma centymetrów. On ma średnicę około piętnastu do szesnastu centymetrów, także naprawdę będzie super do, do wykonania jakiejś pracy, może jakieś zdjęcie tutaj gdzieś można byłoby fajnie wkomponować. Takie drewniane serduszko na zawieszce. Kolejną piękną koronkę tutaj widzę. E, zaraz do niej przejdę. Taka bardzo szeroka, fajna. Myślę, że do jakiegoś albumu sprawdzi się idealnie. Słuchajcie, mnóstwo badzików, zegarów. Ja uwielbiam zegary, a jeszcze w takich kolorach, jakie tutaj są, naprawdę są przepiękne. Tekturki, takie naturalne listki, zawijaski. To jest też coś, co bardzo lubię wykorzystywać.
Barwiony papier. Przypuszczam, że kawą, a może herbatą. Też fajnie, do jakichś żurnali rewelacyjnie się sprawdzi. Nuty. I słuchajcie, to są chyba takie prawdziwe pisane nuty. One tak wyglądają, jakby były naprawdę jakimś długopisem napisane. Stara taka kartka z zeszytu. Rewelacyjna rzecz. I kolejne nuty. Rewelacja. I taka papierowa, dosyć duża serwetka. No i jak na razie, moi drodzy, jestem zachwycona tym pudełkiem. I kolejna jeszcze wstążeczka z takimi pięknymi serduszkami. Wszystko, co tutaj mamy, to co widzimy, można naprawdę w fajny sposób wykorzystywać. A tutaj, <laughs> zobaczcie, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok z pięknymi cytrynkami. Ja Wam go tu może szybciutko pokażę. A tutaj mamy grafiki z LemonCraft Sobota Light. Na każdy miesiąc inna grafika. A nie będę Wam pokazywała wszystkiego, niech zostanie to może małą tajemnicą. E, rewelacyjny kalendarz na pewno będzie stał u mnie na biurku. I tu, moi drodzy, dalej zegary, zegary. Przepiękne zegary, takie malutkie. Myślę, że tu fajnie byłoby też nałożyć na taki zegar e, kaboszon, taki biały, przezroczysty, szklany. On fajnie by podbił ten, ten zegarek. I tu piękne zegary, takie troszeczkę większe. O, to jest wydrukowane, słuchajcie, na takim papierze z fakturą. Nie wiem, czy tutaj uchwycę w kamerze tą fakturę. Chyba jest to papier czerpany. I kolejne. Też tak mi się wydaje, że jest to papier czerpany w takim kolorze bardziej szaro-niebieskim z mnóstwą, z mnóstwem ilości zegarów i tu jeszcze gdzieniegdzie wystają jakieś takie gałązki. I kolejne tekturki. Zobaczcie, są naprawdę wspaniałe. Duże zawijaski, to fajnie, ta szczególnie myślę fajnie będzie wyglądała w kartce z taką przedłużoną kompozycją. I papiery. No skoro jest tu taka drewniana historia, to nie mogło zabraknąć tutaj bloczka Wood Patterns. Mamy tutaj bloczek numer dwa. Szybciutko Wam go pokażę. Takie piękne, rustykalne dechy, a z tyłu cudowna faktura płótna, bardzo delikatna. Ja już nieraz z tego bloczka robiłam projekty. Tak on wygląda.
I tu już powtarzają się te, e, papiery. Ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, <laughs> jeżeli chodzi o papiery. E, widzę, że tutaj jest jeszcze całkiem, całkiem sporo ich. Zobaczcie, naprawdę jest ich dużo. Dobra, oglądniemy sobie, co tutaj mamy. Mamy kolekcję Grow Old With Me. E, arkusz numer pięć z pięknymi deseczkami. Z tyłu namalowane hortensje. E, arkusz numer pięć z kolekcji Sense and Sensibility. Też taki deseczkowy, piękna deseczkowa ramka, a z drugiej strony różyczki. Kolekcja Go Summer Blue, arkusz numer jeden. Myślę, że z tymi brązami ten błękit idealnie będzie się komponował. Arkusz numer siedem z kolekcji House of Roses. I tu arkusz też to jest kolekcja Grow Old With... Nie, nie Grow Old With Me, Go Summer Blue, przepraszam. I cudowne niebieskości z tyłu, a tutaj deseczki. Kolekcja Next to Me, arkusz numer osiem. Piękne deseczki i z tyłu delikatne kwiatowe wzory. Ponownie House of Roses, arkusz numer dwa, z elementami do wycięcia, z takimi pięknymi ażurowymi rameczkami, listki. Ja uwielbiam te listki, one mają przepiękny kolor i idealnie pasują w zasadzie do każdej kolekcji, do każdego, do każdego mojego projektu, kartki czy do albumu. Następny arkusz to kolekcja Sense and Sensibility. Arkusz numer jeden. Z tyłu taki piękny róż, a tutaj cudowne niebieskie róże i, i brązy. Kolekcja Serenity nawet się tutaj znalazła. I piękne deseczki. Z tyłu baloniki. I krateczka. Bardzo lubię tą krateczkę. I znowu House of Roses. Tym razem elementy też do wycięcia, do wycięcia, ale tutaj już mamy tagi i takie karty. I z tyłu koronka. O, słuchajcie, to tajemnicze pudełko naprawdę wygląda niesamowicie. Mamy tutaj mnóstwo elementów, cudownych elementów, które można wykorzystać w bardzo różny sposób w projektach. Myślę, że spokojnie można byłoby wykonać tutaj naprawdę świetny album, kartkę, tamborek ze zdjęciem czy jakąś inną ozdobą. Tych wszystkich przydasi tutaj jest tak dużo.
Ja już myślę, jakie projekty przygotuję z tego tajemniczego pudełka. Naprawdę sami zobaczcie, tutaj zbieram to wszystko teraz, co się w nim znalazło i jest tego mnóstwo. I jeszcze te drobiazgi, które gdzieś tutaj mam wysypane. Jeszcze to duże pudełko, słuchajcie, które też można ozdobić. Także zachęcam Was, słuchajcie, do zakupu tego pudełka. Naprawdę za fajną cenę mamy tutaj mnóstwo świetnie skomponowanych przydasi, które wykorzystamy nie tylko do jednego projektu, ale tych projektów naprawdę można zrobić z tego pudełka kilka. Wszystko idealnie do siebie pasuje. No i cóż, moi drodzy, <laughs> jedyne co mogę, to polecić Wam tajemnicze pudełko. Znajdziecie je w sklepie LemonCraft. Będzie ono dostępne przez dwa tygodnie, a ja niebawem przygotuję dla Was film z inspiracją właśnie z tym pudełkiem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia, kochani, i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!